Witajcie, miłośnicy puzli. Jeśli czujecie już świąteczny nastrój, mam dla Was nie lada gratkę. PUZZLOWY kalendarz adwentowy. Układanka składa się łącznie z tysiąca ośmiu elementów, ale każdego dnia mamy jedynie czterdzieści dwa puzzle do ułożenia. Po ułożeniu obrazek ma wymiary pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. W pudełku znajdziemy również plakat tej samej wielkości. A tak prezentuje się wnętrze naszego kalendarza. Na pierwszy rzut oka całość robi naprawdę dobre wrażenie. Zewnętrzne pudełko jest wykonane z bardzo grubej, solidnej tektury i wygląda bardzo estetycznie. Puzzle są raczej drobne, ale też wyglądają solidnie. Z tyłu mają numerki, żeby można było ponownie wykorzystać kalendarz. To, co szczególnie spodobało mi się w tych puzzlach, to ilustracja przywołująca na myśl ciepłe, magiczne święta. Codzienne odkrywanie tak radosnego obrazka to doskonały sposób na wczucie się w atmosferę świąt. Ale czy na pewno? Puzzle, które widzicie w tym filmiku, to mój zeszłoroczny kalendarz adwentowy. I muszę przyznać, że przysporzył mi on trochę nerwów. Puzzle zamówiłam dwunastego listopada, w zeszłym roku oczywiście, ale szły one do mnie bezpośrednio z Chin i ledwo, ledwo zdążyły przed pierwszym grudnia. Same puzzle kosztowały czterdzieści dziewięć złotych, ale ich wysyłka kosztowała około pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu. Ale jeżeli bylibyście zainteresowani kupnem takich puzli w przyszłości, to mam dla Was dobrą wiadomość. Tegoroczny kalendarz adwentowy, puzzlowy oczywiście, kupowałam jedenastego września za czterdzieści pięć złotych na Allegro z darmową wysyłką i dotarł w kilka dni. Może po prostu warto jest kupować takie rzeczy z dużym wyprzedzeniem. Największym minusem tych puzli jest zdecydowanie zbyt mało urozmaicony kształt elementów. Ten sam fragment można wpasować w kilka różnych miejsc. Dlatego właśnie na puzzlach widzicie odblask od ringlighta. Wiem, że to trochę irytujące, ale niestety nie dało się ich układać przy naturalnym jesiennym świetle. Czasem o położeniu fragmentu decydowały naprawdę niuanse, ale obiecuję, że pokazuję też większe już gotowe ułożone fragmenty bez tego odblasku. Przy pudełku numer pięć zdecydowałam się nawet na małe oszustwo. Nie byłam w stanie ułożyć puzli tak, żeby w stu procentach mieć pewność, że leżą tam, gdzie powinny. Dlatego postanowiłam wykorzystać to, że z tyłu są cyferki i ułożyłam fragment względem cyferek, a nie względem obrazka. szóstego grudnia zeszłego roku te puzzle naprawdę złamały moje serce, ponieważ okazało się, że brakuje w nich jednego fragmentu. Muszę również przyznać, że pierwsze sześć dni tego kalendarza jest dosyć nudne. Dlatego i tutaj trochę oszukałam, ale dalej, gdzie puzzle stają się bardziej ekscytujące, już żadnych oszustw nie będzie.
Od siódmego grudnia puzzle stają się już ciekawsze. Mamy pierwsze postaci, mamy pierwsze dekoracje świąteczne. Wreszcie zamiast granatowego nieba mamy trochę świątecznych barw. Puzzle te nie są jakoś szczególnie trudne do ułożenia, zwłaszcza że mamy je podzielone na takie małe porcje, ale nie są też jakoś szczególnie banalnie łatwe. Powiedziałabym, że są w sam raz, żeby się zrelaksować, ale jednocześnie się nie znudzić. Pamiętam, że w zeszłym roku, kiedy pierwszy raz je układałam tak jak należy, czyli codziennie jedno pudełko, byłam nimi po prostu zachwycona. Zrobiły na mnie bardzo dobre pierwsze wrażenie, aż do szóstego grudnia oczywiście, ale potem tak mnie wciągnęły, że wybaczyłam nawet ten brakujący kawałek. W zeszłym roku niestety nie udało mi się ich ułożyć do końca. Nie pamiętam dlaczego, chyba nie byłam aż tak zapracowana, ale miałam taki pomysł, żeby w tym roku wysypać wszystkie puzzle z pudełeczek, wymieszać i ułożyć tak, jak się tradycyjnie puzzle układa. Cieszę się jednak, że tego nie zrobiłam, ponieważ nie zdążyłabym ich chyba ułożyć przed pierwszym grudnia, a od pierwszego grudnia w końcu czeka na mnie nowy kalendarz. Zagadką jest dla mnie to, dlaczego do kalendarzy dołączone są plakaty w skali jeden do jednego względem gotowych puzli. Czy powinnam puzzle układać na plakacie? Czy to odniesienie do dawno minionych czasów, gdy ułożone puzzle wieszało się na ścianie jak plakaty? A może to po prostu taki bonus? Jeśli wiecie, to dajcie znać.
Cichą bohaterką tego filmiku jest jeden z moich nowszych zakupów. Ponieważ nienawidzę układać puzli na podłodze, a nie mam też odpowiedniej wielkości stołu, postanowiłam nabyć tablicę do układania puzli. I muszę powiedzieć, że był to świetny zakup. Widzicie właśnie, jak układam ostatni rządek puzli i spójrzcie, ile jeszcze mam miejsca, żeby puzzle segregować i układać. Jeżeli lubicie układać puzzle, a macie trochę miejsca pod łóżkiem lub za szafą, żeby taką tablicę przechowywać, no to gorąco polecam. A tak prezentują się gotowe puzzle. Gdzieś na świecie jest jeszcze jeden nieszczęśnik z zepsutymi świętami, ponieważ znalazłem dodatkowy fragment i nie, nie jest to ten brakujący. A oto tegoroczny kalendarz. Zapowiada się naprawdę ciekawie. Składa się z tysiąca elementów, podzielony jest na dwadzieścia pięć dni. Spójrzcie tylko na te urocze obrazki. Postaram się codziennie wrzucać shorty z kolejnymi fragmentami układanki, więc jeśli jesteście ciekawi, czy nie brakuje jakiegoś puzzla, to serdecznie zapraszam do oglądania. Przekonamy się o tym razem. Kapselek również zaprasza, zawsze jest bardzo zaangażowany. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.